Lesson
Przygotowanie do lekcji z dnia 26 lutego 2009 roku.
Excerpt from Lessons of Rabash.
Fragment lekcji Rabasza z komentarzem Rawa Michaela Laitmana. Rabasz.
Rabash. I once asked, why is it to become worse?
Kiedyś zapytałem, co to znaczy stać się gorszym.
I also have a letter that answers it.
Mam także list, który odpowiada na to pytanie, w którym piszę, co następuje.
It says this: a person
Człowiek zwraca się do Stwórcy i modli się z głębi serca,
addresses the Creator and prays from the bottom of the heart. Because he is worse than all others.
ponieważ jest najgorszym z wszystkich.
Let's call it necessity.
Nazwijmy to potrzebą.
It's like the part from the Shabbat song that says, to save your soul from death and to live in hunger.
To tak, jak we fragmencie pieśni z okazji szabatu, który mówi, aby ocalić swą duszę od śmierci i życia w głodzie.
Those are people
Są to ludzie, którzy czują,
feel that
że duchowość jest dla nich martwa.
spirituality is dead for them. About this it says, those who fear the Creator.
I o tym mówi się, że ci, którzy boją się Stwórcy.
Who are those who fear the Creator?
Kim są ci, którzy lękają się Stwórcy?
Those who wish His grace,
Ci, którzy pragną Jego łaski i miłosierdzia.
His mercy. Like, why do they need mercy?
Dlaczego potrzebują oni miłosierdzia?
Those are people
Są to ludzie, którzy są na tym poziomie,
who are on that level. It's not so bad.
że nie jest tak źle.
So you have to help them.
Więc musisz im pomóc?
And you don't help me.
A nie pomagasz mi?
You know who I am?
Wiesz, kim ja jestem?
This is how he told me.
W ten sposób mi to opowiedział.
You know, some people say, I'm not like the others.
Wiecie co? Są ludzie, którzy mówią, ja nie jestem taki jak inni.
I have my own reason. I know why I'm doing what I'm doing.
Ja mam swój powód, wiem co robię i po co to robię, myślę o wszystkim.
I think about everything. So, can you help yourself, please?
A więc skoro jesteś w stanie sobie pomóc, proszę bardzo. Ja przyjmuję tych, którzy nie są w stanie sami sobie pomóc.
I accept those who cannot help themselves. This is called the prayer of the poor.
To nazywa się modlitwą nędzarza.
And until a person
I dopóty człowiek nie osiąga stopnia nędzy, ubóstwa,
reaches the degree of poverty, there's no one to talk to, because he has nothing.
nie ma nikogo, z kim można by było rozmawiać, ponieważ on nie ma nic.
He says, I'm not like the others.
Mówi, że nie jest taki jak inni.
And on the contrary,
I na odwrót.
one who follows the path of faith becomes more clever.
Ten, kto podąża drogą wiary, staje się mądrzejszy. Dlaczego?
Why? If he has his own reason, he nullifies his reason.
Jeśli posiada on swój własny rozum, to niweluje on go.
So it turns out that one who has faith has a greater mind.
Więc wynika z tego, że ten, który ma większą wiarę, ma też większy rozum.
Why? Because he has something to nullify.
Dlaczego? Ponieważ ma coś do zniwelowania.
Effort, and he wants to nullify, then he's given more mind to nullify.
Jeśli dokłada on starań i chce zniwelować rozum, wtedy otrzymuje on więcej rozumu, żeby go zniwelować.
There's a joke that when the Messiah comes, he will heal all the sick people.
Wiecie co? Jest taki dowcip, że gdy przyjdzie Mesjasz, uleczy on wszystkich chorych ludzi, oprócz głupców.
Besides the fool. Why?
Dlaczego?
What do you lack? Money. What do you lack?
Czego potrzebujesz?
Respect.
Pieniędzy. Ty czego potrzebujesz? Szacunku.
What do you lack?
A ty czego potrzebujesz?
I lack mind.
Ja potrzebuję rozumu.
He can't be healed anyways because he doesn't lack anything.
Jego i tak nie można uleczyć, ponieważ on niczego nie potrzebuje.
So those who go above reason,
A więc ci, którzy podążają z wiarą ponad rozumem, są mądrzy.
clever.
Dlaczego?
Because they nullify reason, and then they are given something more to nullify, and so forth.
Ponieważ niwelują oni swój rozum i wtedy dostają coś więcej do zniwelowania. I tak w kółko.
And that's a wonder.
I to jest ciekawe.
The principle is simple.
Zasada jest prosta.
We constantly climb up the mountain towards the king, on top of the rising ego, and as much as a person transcends the ego, the ego transcends him, and so on and so forth, until he climbs
Stale wspinamy się na górę w kierunku króla. Na szczyt rosnącego ego. I w takim stopniu, w jakim człowiek wznosi się ponad swoje ego, ego przewyższa człowieka i tak dalej, i tak dalej. Aż w końcu człowiek osobiście zdobywa całą górę Synaj.
the whole mountain of Sinai individually. So the prayer is,
Więc modlitwa jest za każdym razem, gdy widzi siebie pogrzebanego pod górą egoizmu.
every time he sees himself buried under the mountain of egoism, to the point that he's helpless, there's nothing to do about it.
Do tego stopnia, że staje się bezradny i nic nie może z tym zrobić.
He's seeing that the ego manipulates
Człowiek widzi, że ego manipuluje nim na wszystkich poziomach.
at all levels. He doesn't care about anything. He
Człowiek nie jest w stanie zadbać o cokolwiek.
finds himself in situations where he makes stupid actions in his own eyes and in the other's eyes.
Człowiek znajduje się w sytuacji, w której wykonuje głupie czynności w oczach innych i swoich własnych.
He sees that the Creator manipulates him however he wants, playing with him in an indescribable way.
Człowiek widzi, że Stwórca manipuluje nim jak tylko chce, bawiąc się z nim w taki sposób, że nie da się tego opisać.
It's really not under his control, but he's just watching it from the side, and he can't understand how could it be?
To naprawdę nie jest pod jego kontrolą, lecz on patrzy na to z boku i nie jest w stanie zrozumieć, jak to możliwe.
How is it possible? And then Precisely
I wtedy,
through and by states like that, he cries.
dokładnie dzięki tym stanom, człowiek zaczyna krzyczeć, zaczyna wołać.
It says, I cried out to the Creator from the
Według tego, co zostało powiedziane, że zawołałem do Stwórcy z najgłębszych zakamarków.
bottom. And even when I walk in the shadow of the valley of darkness, you will be with me.
I nawet gdy idę doliną ciemności, Ty będziesz ze mną.
He sees that he cannot do anything to overcome his nature.
To znaczy, że człowiek widzi, że nie jest w stanie nic zrobić, aby przezwyciężyć swoją naturę.
But from within that nature, he is in those states.
Lecz z wnętrza swojej natury, gdy znajduje się w tych stanach, człowiek wysila się także, aby osiągnąć świadomość, że nie ma nikogo oprócz niego i że on jest dobry, który czyni dobro, ponieważ w przeciwnym razie nie ma się do kogo zwrócić.
He also exerts to achieve there's none else besides him, the good that does good. Otherwise, he has no one to turn to. And his prayer is not really from the bottom of the heart, because that's where the meeting with the Creator is.
A jego modlitwa nie jest naprawdę z głębi serca, ponieważ tam znajduje się miejsce spotkania ze Stwórcą.
And all his heart becomes black, dark.
I całe jego serce staje się czarne, ciemne.
But the actual bottom of his heart is his only connection with the Creator.
Lecz na samym dnie serca człowieka znajduje się ten jedyny punkt połączenia ze Stwórcą.
So that's the prayer of the poor,
To nazywa się modlitwą nędzarza.
which
Modlitwą, na którą odpowiedź przychodzi przed jakąkolwiek inną odpowiedzią.
answered before all the other prayers. And it comes last.
Lecz zarazem ta modlitwa przychodzi jako ostatnia, po tym jak człowiek wypowiedział już wszystkie inne modlitwy.
It appears last after all the other prayers. After one prays from states where he's not really poor, when he still feels that he deserves something, that he did something good, that he put in some effort, he still attributes what he's gone through to himself, not to the Creator.
Po tym jak człowiek modli się w stanie, kiedy nie był jeszcze nędzarzem, gdy wciąż wydawało mu się, że na coś zasługuje, że uczynił coś dobrego, że tak bardzo się wysilał. To znaczy, że przypisywał on wszystko, przez co przeszedł, samemu sobie, a nie Stwórcy.
But when he
Lecz gdy osiąga on stan, w którym już nic mu nie pozostaje, że zostaje z niczym, że nic nie zrobił
state where he has nothing, he did and he sees that, like the verse,
i gdy widzi, że jest tak, jak mówi wers, że biedak jest biedny w swoim rozumie, to znaczy, że nie może nic przypisać sobie i pozostaje mu wtedy tylko jedna rzecz, którą może zrobić.
the poor is poor in his reasoning, meaning he cannot ascribe any action or thought to himself. He has one thing left.
I to nazywa się z głębi serca.
This is called from the bottom of the heart. He is willing wholeheartedly
Człowiek pragnie z całego serca, aby Stwórca wykuł właściwości wiary i oddawania w jego sercu.
that the Creator will carve quality of faith, quality of bestowal in his heart.
And then, as it says, the Creator heals,
I wtedy, jak mówi źródło, Stwórca uleczy wszystkich chorych, czyli obdaruje go tą właściwością,
meaning He grants him that quality, but it's on the condition that the prayer comes from the bottom of the heart, where there is really no cleverness there, no reason.
lecz pod warunkiem, że modlitwa pochodzi z głębi serca, gdzie naprawdę nie ma już żadnej wyrozumiałości, żadnego rozumu, a człowiek dosłownie czuje się głupi i biedny,
One feels thoroughly stupid and poor, both in his mind and in his heart.
zarówno w swoim sercu, jak i w swoim umyśle.
He's in that point of the tzimtzum,
Znajduje się on w miejscu cimcum, w miejscu ograniczenia.
and that is the happiest moment in man's life.
I jest to najszczęśliwszy moment w życiu człowieka.
What's the obstacle?
Co jest przeszkodą na drodze do osiągnięcia tego? Pycha.
Mostly it's pride.
Przede wszystkim pycha nie pozwala nam osiągnąć tego miejsca.
It doesn't allow us to reach that point. What's the solution?
A jaka jest recepta?
Environment.
Środowisko.
Moving on to the first part of the lesson.